Elza! Elza, wymyśl coś! Ale nuda! Anna, może po prostu przeczytaj książkę. Od rana nic innego nie robisz, tylko marudzisz. Tylko że ja nie mam ochoty czytać. Poczekaj, Elza, idę już do ciebie. Pamiętasz, gdy byłyśmy małe i bawiłyśmy się w czary? Znaczy się, ty czarowałaś. Och, tak, siostra. Ale to było bardzo dawno temu. No i musisz przyznać, że czasami bywało niebezpiecznie. Siostra, tak dawno się nie bawiłyśmy. Zrób to jeszcze raz. No proszę, wyczaruj coś. Coś zimowego, mroźnego, śnieżnego. No i może coś świątecznego. No Elza, proszę, proszę. Anna, ale wiesz, że już dawno tego nie robiłam. No siostra, siostra, no nie daj się prosić. Będzie super. Czuję, że masz już pomysł, co takiego tutaj wyczarować. Aha, i nie zapomnij zaśpiewać jakiejś fajnej piosenki. No i chyba mnie przekonałaś. Nie wiem, czy dobrze robię, ale posłuchaj. Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. A, znowu mam tę moc. Zaśpiewaj coś innego.
Cząstka mnie wyruszyć chce na nowy szlak. Z każdym dniem jest trochę trudniej, moc się wzmaga niczym wiatr. Cząstka mnie wyruszyć chce na nowy szlak.
Uuu, siostra, aż mnie normalnie zatkało. To dopiero jest hicior. No to teraz dawaj te czary. Uuu, <laughs> widzę, że ci się podobało. W takim razie niechaj wiatr zacznie dmuchać, niechaj śnieg tu zaraz spadnie, a wśród nas niech się pojawi mały skrzat, co spełnia marzenia, który będzie słodki aż nie do uwierzenia. Oj, a co się dzieje? Co ja tutaj robię? O wow, Elza, to jest mega! Cześć, mały skrzacie. Poznajesz nas? No to chyba zaklęcie się udało. Czy wy to Anna i Elza z Krainy Lodu?
Czy to były jakieś małe czary? To nie były małe czary. To były duże czary najpotężniejszej królowej śniegu. A, tak ci się tylko wydaje. Jeszcze nie wiesz, co ja potrafię. Co? Co? Ty potrafisz też czarować? <laughs> Słyszałaś, Elza? No ja się wcale nie dziwię. W końcu to jest zimowy świąteczny skrzat. Można by powiedzieć, że pani skrzat. Dokładnie. To jestem pomocnicą świętego Mikołaja. To między innymi dzięki mnie. Macie prezenty pod choinką i czary wcale nie są mi obce. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że ty potrafisz wyczarować cokolwiek pod choinką? Że ty spełniasz nasze marzenia? O rany, Elza! To dopiero heca! Oczywiście. Tylko musicie pamiętać, aby życzenia były przemyślane. Nie ma zwrotów i nie ma poprawek. Nie ma oddawania prezentów. Jestem ciekawa, czy wy już macie coś wymarzonego. Chyba bym chciała nową, lodową, błękitną suknię. Och, taką z długim, długim welonem, aż do samej ziemi. Ale nuda. I ja tu myślałam zupełnie o czymś innym. A gdyby tak, my zamieniłybyśmy się w takie małe skrzaty albo elfy. Znaczy się, żeby wyglądały jak ta mała laleczka. Nie mała laleczka, tylko laleczka LOL Surprise. Że co, ma być LOL Surprise Elsa i LOL Surprise Anna? <laughs> Przecież to łatwizna. Bez problemu, zaraz coś takiego wyczaruję. Ale czekaj, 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 czekaj. Bo ja nie wiem, czy chcę, aby były dwie Elzy. Albo co gorsza, dwie Anny. Wtedy bym miała jeszcze więcej sióstr. Ach, wiedziałam, że ty będziesz marudzić, siostra. No ale trudno, to jest moje marzenie. Więc mała laleczko Lolu, mały święty Mikołaju, musisz je spełnić. Na początek wyczaruj Elzę. To dopiero będzie heca. Dosłownie już nie mogę się doczekać. Hokus pokus, mroźne czary. Ojej, ale dziwne zaklęcie.
Nigdy czegoś takiego wcześniej nie słyszałam. Cicho bądź, Elza! Nie przeszkadzaj tej laleczce, bo zaklęcie się nie uda. Cicho bądź i ucz się tych zaklęć. Hokus pokus, czary mary, mroźne, mroźne czary nie do wiary. Proszę bardzo, chyba szybko poszło. Oto prawdziwa LOL Surprise z krainy lodu. No dalej, wyskakuj stąd, Elza. Witam serdecznie. Oto ja, prawdziwa Elza. Uważajcie, bo potrafię wyczarować prawdziwy śnieg. Hola, hola, stop, stop, stop. Wypraszam sobie. Elza, prawdziwa jest tylko jedna. To jestem ja, a nie ta mała laleczka. No ale muszę przyznać, że jest bardzo do mnie podobna. Blond włosy, błękitne oczy, błękitna suknia z odrobiną brokatu i prawdziwa peleryna, ta, która tak pięknie porusza się na wietrze. Hej, hej, skrzacie! Teraz ja, teraz ja! Proszę, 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 proszę mnie wyczaruj! O, już nie mogę się doczekać. Jak będę ubrana, jakie będę miała włosy. Hokus pokus, mroźne czary nie do wiary. Dość już mam słuchania sióstr, niech się spełnią ich marzenia. To jest wprost nie do uwierzenia. O, chyba się udało. Proszę bardzo, w magicznej kuli pojawiła się Anna. <laughs> Że niby to naprawdę ja. No nie wiem, nie wydaje mi się. Chociaż niebieskie oczy, brązowe włosy <gasps> i ten biały kosmyk, który miałam jako dziecko. I później również on był na moich włosach. Teraz poznaję. Przecież to jest suknia zielona z ozdobami na dole. Tę suknię miałam ubraną w pierwszej części Krainy Lodu. Czy księżniczki są zadowolone? Mam nadzieję, że Wam się podobały te czary. I co? Widzisz, Elza? Nie tylko Ty potrafisz czarować. Ale przyznam szczerze, że dziewczyny, że jestem wykończona. Zmęczyłam się bardzo. Ależ proszę, poczęstuj się. Mamy przepyszne bułeczki. Specjalnie dla naszych gości. Pyszne. Dziękuję bardzo. Zawsze po tych czarach jestem bardzo, ale to bardzo zmęczona. Elza, i co ty o tym myślisz? Jak ci się podobają LOL Surprise z Krainy Lodu?
O, moim zdaniem Elza LOL ma przepiękną suknię. Muszę przyznać, że z wyglądu jest bardzo do mnie podobna i nawet ją polubiłam. Chyba od teraz zostaniemy przyjaciółkami. Masz rację. Spójrz tylko na tę LOL. Wygląda zupełnie tak jak ja. Oczywiście z pierwszej części Krainy Lodu. Anna i Elza są zachwycone tymi czarami, więc chyba nie pozostaje mi nic innego, jak szybciutko sobie stąd po prostu zniknąć. Ojej, tak szybko! Nie zdążyłam się pożegnać. Leśny zimowy skrzat już zniknął? Może to i lepiej, Anna. Nie wiadomo, co by jeszcze nam wpadło do głowy i co ta mała LOL by dla nas wyczarowała. Fani Krainy Lodu, fani Anny i Elzy oraz zapewne laleczek LOL Surprise. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Do usłyszenia już jutro. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa!